Oryginalną formę spędzania wolnego czasu zaproponowała dzieciom i rodzicom firma Tikkurila, która zorganizowała w Dębickiej Galerii Raj warsztaty małego designera. Podczas imprezy dzieci razem ze swoimi rodzicami projektowały i malowały koszulki swoich marzeń. Młodzi artyści okazali się bardzo kreatywni. Bawiąc się kolorami, namalowali niebanalne wzory na ubraniach. Między innymi powstały motywy sportowe, zwierzęce, kwiaty, a także kolorowa tęcza.
Jest to kolejny event z cyklu warsztatów organizowanych przez firmę Tikkurila. Tym razem przygotowaliśmy przede wszystkim specjalne farby i specjalne mazaki do tkanin, które są odporne i pełną rozmiarówkę, zarówno jeżeli chodzi o koszulki dziecięce, jak i koszulki dla dorosłych, tak aby każdy mógł wziąć udział w naszych warsztatach.
Niektóre dzieciaki malowały koszulki, żeby potem dać je w prezencie swoim najbliższym.
Dla taty narysowałam buta do biegania, bo lubi biegać. No i napisałam dla naj, naj, naj taty.
Z okazji Dnia Taty, tak? A druga koszulka dla ciebie, co było namalowane?
Narysowałam dwa kwiatuszki w wazonie, no i pięknego motylka.
I będziesz w tej koszulce chodziła?
O, tak, na pewno.
Co malujesz na swojej koszulce?
Sowę.
A dlaczego taki wzór?
Bo mój pokój jest cały ze sowami.
Lubię malować i lubię używać farbek.
Chłopcy najczęściej projektowali i malowali koszulki kibica, w których zamierzają oglądać kolejne spotkania reprezentacji Polski na Euro 2016.
Rozwijanie zdolności manualnych, zabawa kolorem, to co pokazywaliśmy w poprzednich imprezach, że w fajny i ciekawy sposób, a zarazem prosty sposób można spędzić czas wspólnie z rodzicami.
Bardzo popularne były też motywy zwierzęce. Kuba na przykład na swojej koszulce namalował dinozaura.
Po pierwsze, że nie miałem lepszego pomysłu, a dinozaurami się interesuję, więc namalowałem i nazwałem go Kuba.
Z projektowaniem i malowaniem koszulek nie miały problemów nawet 2- i 3-letnie dzieciaki, dla których, jak podkreślali rodzice, była to znakomita zabawa. Może wzory nie były jeszcze dopracowane, ale z pewnością oryginalne.
Synek nie jest za mały na taką akcję?
Też o tym myślałam, ale chcielibyśmy spróbować. Być może będzie chciał malować razem z innymi, patrząc jak inne dzieci malują, być może i on będzie chciał malować.
Organizatorzy pomagali w rozwijaniu talentów artystycznych przyszłym designerom i kreatorom mody.
Dzieci mają naprawdę duży potencjał, widać, że się starają, bo nawet najmłodsze dzieci się starają bardzo. Według swoich możliwości, wiadomo, każde dziecko jest inne i też od najmłodszych do najstarszych. Starsze dziecko wychodzi to lepiej, ale młodsze też naprawdę bardzo się starają.
Dla dzieciaków z pewnością była to świetna zabawa, ale rodzice też nie mogli narzekać na brak atrakcji.
To bardzo fajna akcja, która łączy właśnie rodziców z dziećmi, możliwość spędzania wspólnie czasu i podpowiada, co można właśnie wspólnie z dziećmi robić. I rozwija zainteresowania dzieci.
Bardzo ciekawa akcja, bardzo ładna, bardzo fajna. Pokazuje, że można przez malowanie bawić się z dziećmi, no i dzieci są zadowolone.
Warsztaty małego designera to kolejna interesująca impreza przygotowana przez firmę Tikkurila w Dębickiej Galerii Raj. Wszyscy uczestnicy, którzy na facebookowym profilu galerii udostępnią swoje zdjęcie w zaprojektowanej i pomalowanej koszulce, będą mogli wygrać bon na zakupy w jednym ze sklepów galerii.